Cześć, dzień dobry kochani. Ja sobie dzisiaj przygotowałam oczywiście zestaw za 50 zł. Jest to bonus Vabank, Big Zdrap i Megalinie. Więc zacznijmy chyba sobie od tych megalinii. Ja Was oczywiście zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Linie są z numerkiem 6. I zobaczymy, czy w ogóle uda się coś odzyskać. O, kłódka i kokos. Czy my coś takiego w ogóle mamy? No nie. No to zaczynamy pięknie. Szminka. <clears throat> Szminka i motyl. Szminka jest. Tutaj jest szminka. Tutaj jest szminka. No, a motyla nie ma. Dwa kolejne to dzwonek i biedronka. Dzwonek jest. Tutaj jest biedronka. Biedronka. Dobra. Dwa kolejne to pierścionek i ananas. Pierścionek i ananas. Ananas jest tutaj. Tutaj był dzwonek. No ale nic więcej nie widzę. Dwa kolejne to korona i pióro. No, nieźle. Dwóch kolejnych nie ma. Tęcza i klucz. Klucz jest. Tęcza jest.
Tęcza, tęcza. No i to by było na tyle. Kolejne dwa to prezent i flaming. Flaming był, bo widziałam flaming. Flaming, prezent, flaming, prezent, flaming, prezent. To jest flaming, flaming, flaming. I na samym dole jeszcze jest flaming. Dobra. Dwa kolejne to moneta i winogrono. Moneta i winogrono. Moneta. Winogrono, moneta. Tutaj i tutaj, tutaj, tutaj i w ostatniej jeszcze mamy też. Dobra. <clears throat> Dwa kolejne to popcorn i liść. Popcorn i liść. Liść jest. Popcorn. I tutaj na dole był popcorn. Dobra. Dwa kolejne to serce i sakwa. Serce jest. Sakwa jest. Tu jest serce. Sakwa, sakwa. Serce. Sakwa. Tutaj był liść. No i to by było na tyle. Kolejne dwa to piłka i cytryna. Cytryna jest. Piłka jest. Piłka, cytryna. Cytryna i piłka. Tutaj i tutaj. No ale co z tego? Niby się tak układa, ale wątpię, żeby coś z tego ułożyło. Gwiazda i podkowa tego w ogóle nie było. A nie, przepraszam, podkowa jest na samym dole. Ale gwiazdy brakuje. Dwa przedostatnie to serce i żółw. Jezu, serce. Słońce i żółw. Słońce, słońce. Tutaj jest żółw. Słońce, słońce. Słońce. No i to i co? I dwa ostatnie. Arbuz i lody. No ale wątpię, żeby to coś dało. Arbuz, lody. Arbuz.
Arbuz wszędzie coś blokuje. No, ja tu nic nie widzę. Został bonus. W bonusie mamy lusterko, czyli linie są przegrane. Także zrobimy sobie teraz bonus Vabank i na koniec zrobimy sobie Big Zdrap. Bonus Vabank jest numerkiem piątym i tu oczywiście szukamy dwóch identycznych liczb. A mamy 16, 29. Nie ma. Blisko. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Blisko. No, wszystko tak krąży albo spada. 3, 4. Nie ma. No, blisko. Blisko. I nie ma. Czyli bonus Vabank również pusty. No i zostaje nam na koniec Big Zdrap. Ona jest numerkiem drugim. Oczywiście szukamy tutaj symbolu worka, zdrap, worka bądź pliku. Plik nam wtedy mnoży <clears throat> razy 5. Czekajcie, odsunę tak, żeby było całą zdrapkę widać. Dobra. 56, 29, 47, 22 oraz 42. 45, 36, 46 obok, 55 obok i 54, 48 kolejny obok, 53, 11, 16 i 59. Kolejny to jest 17, 21, kolejny obok, ale mamy worek. I worek nam mnoży razy 2. No to uff, to jeszcze nie jesteśmy aż tak na straconej pozycji. 51, 30, kolejny obok, 41, kolejny obok, 15, 49, 58 i 24. I ostatni rząd to jest 26, 52, 32, 27 i 13. No to pod workiem pewnie dwie dychy. Tak. Tak, worek nam daje dwie dychy, więc mnożymy, to mamy 40 zł, czyli znowu jedna zdrapka gdzieś tam ratuje odcinek.
Tak, literki kontrolne to KK. W ogóle jestem w szoku, bo pierwszy raz w ogóle widzę tutaj worek w tej zdrapce. Czyli co, kochani, na 50 zł wkładu ja odzyskuję 40 przez ostatnią zdrapkę, pik zdrap z numerkiem drugim. Ona daje mi worek, a worek mnoży wygraną razy 2. Czyli kochani, jak Wam się podobało, to oczywiście zachęcam do komentowania, subskrybowania i lajkowania tego filmu. I zapraszam Was oczywiście na kolejny odcinek. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam, pa!